dziesięć ciekawostek o Elblągu, o których mogliście nie wiedzieć. W Elblągu znajduje się najwyższa kościelna wieża w Polsce po prawej stronie Wisły. Ma dziewięćdziesiąt siedem metrów wysokości. Elblążanie nie muszą wyjeżdżać poza miasto, by spędzić czas w lesie czy górach. Ten wspaniały leśny kompleks rozpoczyna się w granicach administracyjnych miasta. Tutejsza bażantarnia nazywana jest Bieszczadami Północy. To tu rozpoczniesz nietypową podróż statkiem, który płynie w górę. Tu rozpoczyna się kanał elbląski, unikalna na skalę świata droga wodna z systemem śluz i pochylni. To w Elblągu, w jednym z najstarszych polskich miast, znajduje się prawdopodobnie najnowsze stare miasto na świecie, Nówka Starówka. I czego tu nie rozumieć? To prawdopodobnie Elbląg udowodnił światu, że ziemia jest okrągła, a drogi są dwie. Między siódmym a jedenastym wiekiem w okolicach Elbląga mieszkali wikingowie. W Elblągu znajduje się prawdopodobnie największa galeria na świecie, a mieści się na ulicach. Formy przestrzenne, czyli stalowe rzeźby wykonane przez polskich i zagranicznych artystów, na stałe wpisały się w krajobraz miasta. Elbląg to miasto w województwie warmińsko-mazurskim, ale nie leży ani na Warmii, ani na Mazurach, tylko na pograniczu Żuław i Wysoczyzny Elbląskiej. Elbląg częściowo żyje w depresji, bo jest najniżej położonym miastem w Polsce. Skarby, które znaleziono między innymi w średniowiecznych latrynach. Elbląg jest jednym z najbardziej spenetrowanych archeologicznie polskich miast, dzięki czemu Elbląskie Muzeum posiada unikatowe eksponaty na skalę kraju i świata, między innymi giternę, czyli średniowieczną poprzedniczkę współczesnej gitary. Elbląg jest drugim po Wrocławiu miastem w Polsce, w którym zaczęły jeździć tramwaje elektryczne. Na tory wyjechały w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. A na koniec, nie musisz subskrybować kanału ani dawać łapki w górę. Po prostu odwiedź Elbląg.